Czy jesteś sfrustrowany swoją obecną wagą i szukasz skutecznego rozwiązania, aby schudnąć i osiągnąć idealną formę fizyczną? Chciałbym podzielić się informacją, że ketomorin jest odpowiedzią i jest dostępny, aby Ci pomóc. Ale najpierw pozwól mi się przedstawić. Cześć, nazywam się Ewa, jestem dietetykiem od kilku lat i w tym filmie wideo powiem Ci, czy ketomorin jest dobry i czy naprawdę działa. Więc zostań do końca tego filmu, a powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o tym suplemencie, który pomoże Ci stracić te dodatkowe kilogramy i osiągnąć ciało swoich marzeń, bez konieczności głodzenia się. Ketomorin to rewolucyjna tajna broń przeciwko nadwadze, która obiecuje pomóc w osiągnięciu wymarzonej sylwetki. Został stworzony z myślą o tych, którzy doświadczyli frustracji i niepowodzeń w swoich próbach utraty wagi. Suplement działa poprzez zmniejszenie apetytu, dzięki czemu jesz mniej i dłużej czujesz się najedzony. Ketomorin to niezwykle silny spalacz tłuszczu. Działa na metabolizm i stymuluje utlenianie tłuszczu. Osobom z nadwagą trudno jest rozpocząć odchudzanie. Nie czujesz się dobrze, gdy patrzysz w lustro. Twój mąż nie pragnie cię tak bardzo jak kiedyś. Kiedy dochodzi do zbliżenia, odbywa się ono przy zgaszonym świetle, ponieważ wstydzisz się swojego ciała. Cierpisz z powodu nadmiaru tkanki tłuszczowej i masz trudności z noszeniem ubrań, ponieważ masz niską samoocenę z powodu nadwagi. Kiedy moi pacjenci chcą przyspieszyć ten proces lub szybko i bezpiecznie schudnąć, polecam im ketomorin, ponieważ pomaga on schudnąć w zdrowy sposób, bez narażania zdrowia i bez skutków ubocznych. Ketomorin przyspiesza utratę wagi bez zmniejszania masy mięśniowej, wspomaga zwiększone spalanie tłuszczu, zmniejsza uczucie głodu i apetyt na śmieciowe jedzenie i słodycze, zmniejsza widoczność cellulitu i rozstępów. Spala cały tłuszcz w organizmie zamiast go magazynować i uzupełnia organizm energią. W rezultacie staniesz się szczuplejsza, twój mąż będzie patrzył na ciebie z większym pożądaniem, poprawi się twoja samoocena, będziesz mogła nosić ubrania, które już na ciebie nie pasują, a wszyscy będą ci mówić, jak szczupła i piękna wyglądasz. Ale bądź bardzo ostrożny. Tylko oryginalny ketomorin może zapewnić wszystkie te korzyści. Wysoki popyt na ten produkt doprowadził do pojawienia się wielu podróbek. Jest tylko jedno oficjalne miejsce, w którym ketomorin jest sprzedawany i jest to oficjalna strona internetowa. Dlatego też, aby Ci pomóc, umieściłem link do oficjalnej strony internetowej ze zniżką w opisie tego filmu. W ten sposób możesz mieć pewność, że otrzymujesz oryginalny produkt. Ketomorin objęty jest 365-dniową gwarancją.
Jeśli z jakiegokolwiek powodu nie spodobają Ci się wyniki, możesz poprosić o zwrot pieniędzy bez ryzyka. Aby jeszcze bardziej ułatwić decyzję, oferowany jest rabat na zakup produktu. Tymczasem popyt na ketomorin wzrósł w ostatnich dniach. Klienci składają nowe zamówienia w szybkim tempie po tym, jak zobaczyli transformację w ciągu pierwszych kilku tygodni. Wieść niesie, że w końcu istnieje bezpieczny i skuteczny sposób na cieszenie się szczupłym i zdrowym ciałem, bez używek i innych dziwnych technik dietetycznych. Musisz więc działać szybko, aby kupić go przed wyczerpaniem zapasów. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że ten film był pomocny. Życzę Ci wspaniałej kuracji i niezwykłych rezultatów z ketomorin, tak jak wielu ludzi, którzy używają tego produktu. Do zobaczenia następnym razem.